Dziękuję, Sławku, za wprowadzenie. Witam Was serdecznie. Dzięki za zaproszenie. Jako aeroMind od dziesięciu lat zajmujemy się dystrybucją dronów w Polsce, wprowadzaniem nowych rozwiązań do zastosowań profesjonalnych, administracji publicznej, samorządów, służb mundurowych i śledzimy różne obszary, w których drony będą miały swoje zastosowanie. Angażujemy się tam, gdzie technologia jest na tyle dojrzała, by wejść do powszechnego użycia i przynieść wymierne korzyści. I rolnictwo jest już takim obszarem dla dronów. Europejski producent dronów A B Z Innovation z Węgier powierzył nam zadanie budowania sieci dystrybucji w Polsce dronów opryskowych i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć z perspektywy właśnie ich wieloletniego doświadczenia w opryskiwaniu z drona, jak drony rewolucjonizują rolnictwo. Sytuacja wygląda tak, że oczywiście musimy dawać dobre jedzenie, a jednocześnie Zielony Ład, ze względu na Zielony Ład musimy zmniejszać ilość środków chemicznych. Trzeba upewnić się, że nasze koszty są optymalizowane tak jak to możliwe i to nie jest łatwe. Gdy wymagania tak naprawdę rosną, a na dodatek zmiany klimatyczne powodują wiele problemów. Myślę jednak, że użycie precyzyjnych dronów w rolnictwie może rozwiązać przynajmniej część z tych problemów. Ale żeby zrozumieć, dlaczego drony działają tak efektywnie i dlaczego są przydatne, musimy też zrozumieć, jak działają drony opryskowe. Żebyśmy mieli jasność. Drony opryskowe nigdy nie zastąpią w pełni naziemnych maszyn opryskowych, które mają bardzo duże zbiorniki po dwa tysiące litrów, ale drony są przydatne w innych sytuacjach. Gdzie się, gdzie je stosujemy? Przy mniejszych, bardziej wartościowych uprawach, takie jak warzywa, owoce czy uprawy porówkowe. Przy opryskach precyzyjnych, gdy interwencja dotyczy części pola, na obrzeżach pola, poprawkach po naziemnych opryskiwaczach, w sytuacjach, gdy ziemia jest na tyle podmokła, że żaden ciągnik nie wjedzie, żeby wykonać zabieg, a trzeba go wykonać, czy przy trudnym kształtowaniu terenu na stokach. Tam drony opryskowe są już powszechnie wykorzystywane. I teraz tak, chciałam Wam powiedzieć, jak latają drony opryskowe. I tak jak już dziesięć lat prowadzę firmę dystrybuującą drony i wydawało mi się, że nic mnie nie zaskoczy, że dron jak dron duży, <laughs> ale da się nim normalnie latać, to jednak są dwie kwestie, na które warto zwrócić uwagę.
Dla mnie przede wszystkim to były parametry. Zazwyczaj zwracamy uwagę na czas lotu, na zasięg drona, a tutaj to ma dużo mniejsze znaczenie. Drona opryskowego mierzymy po tym, ile jest w stanie nam opryskać hektarów na godzinę. I tak na przykład dron mniejszy A B Z Innovation L dziesięć jest w stanie dziesięć hektarów na godzinę opryskać, a większy trzydziestolitrowy dwadzieścia jeden hektarów na godzinę. A druga kwestia to są umiejętności pilotażu operatorskie. Wydawać by się mogło, że latają w standardowy sposób i latają w standardowy sposób po misjach, ale nawet operator, pilot, który ma bardzo duże doświadczenie w zakresie nalotów fotogrametrycznych, inspekcyjnych czy jakichś działań operacyjnych, musi się jeszcze kilku rzeczy dobrze nauczyć. I to, co jest ważne dla rezultatów oprysku, to jest kombinacja kilku parametrów, takich jak prędkość lotu, wysokość lotu, wielkość kropli czy szerokość oprysku. I tego nie ma w instrukcji obsługi. Co jeszcze? Teraz chciałabym Wam w skrócie rozłożyć na czynniki pierwsze, jak wygląda sam oprysk. Pokazać też, jaką ewolucję przeszło wyposażenie dronów w systemy opryskowe. Najważniejszym problemem jest to, że wcześniej w tradycyjnym sprzęcie zwykle używało się jakiegoś rodzaju hydraulicznego systemu tworzenia kropli, takiego oprysku ciśnieniowego. I z tym rozwiązaniem mamy ogrom-, mieliśmy ogromny problem. Przez wysokie ciśnienie mamy szerokie spektrum wielkości kropli. Po lewej stronie widzimy w przybliżeniu, jak to wygląda. Część kropli jest bardzo małych, to jest dwadzieścia do sześćdziesięciu mikronów i one są zbyt małe, by dotrzeć do rośliny. One po prostu wcześniej wyparują. Część kropli z kolei, z kolei jest zbyt dużych, do trzystu mikronów i one są absorbowane w ziemi. I w ten sposób traciliśmy w poprzedniej generacji systemów opryskowych nawet pięćdziesiąt procent środków chemicznych. I teraz co z tym zrobiliśmy? Używamy nowego systemu opryskiwaczy, systemu opryskowego. Trzeba wybierać te drony, które mają system, który nazywa się uniwersalnie C D A, to jest Control Droplet Application. To jest pięćdziesięcioletnia technologia, ale naprawdę trudno ją przecenić w przypadku zastosowania z dronów.
Założenie jest bliskie perfekcji. Używamy niskiego ciśnienia, by doprowadzić ciecz roboczą, która dzięki bezszczotkowym silnikom wirującym sprawia i ich sile odśrodkowej, że ciecz rozbija się na równej wielkości krople i możemy nawet ustawiać ich określoną wielkość. Więc jeśli chcemy mieć na przykład krople o wielkości osiemdziesięciu mikronów czy stu mikronów, to do właśnie optymalnych swoich rezultatów możemy mieć tylko te rozmiary kropli, nie więcej, nie mniej. Ten system w naziemnych zastosowaniach miał jednak zasadniczą wadę w stosowaniu, ponieważ silniki wprowadzające w ruch ciecz i wyprowadzające krople sprawiały, że wychodzą one w jednej płaszczyźnie, te krople. I nie, z kolei nie, są, nie, nie ma równomiernego rozprowadzania ich na określoną powierzchnię. I potrzebna w tej sytuacji była jeszcze jedna siła, która sprawiłaby, że krople będą się rozpraszać. I tutaj z pomocą przychodzą właśnie drony, wszystkie drony. Wszystkie drony mają, jak lecimy, wytwarzają przy okazji bardzo silne powietrze zaśmigłowe, które sprawia, że, kierowane, że krople kierowane są bezpośrednio w dół do rośliny. To też jest bardzo ważne, bo nie osiadają tylko na szczycie roślin, ale przez miliony losowych wirów powietrza dotrą wszędzie, na każdy poziom rośliny, a nawet na spodnią część liścia. I pozwólcie, że przedstawię Wam krótki przykład ze studia przypadku, które A B Z wykonało w winnicach Tokaju. Studium zostało przeprowadzone na Węgrzech i właściciele winnicy próbowali znaleźć najlepszy sposób do aplikowania środków kontaktowych. I okazało się, że przy użyciu dronów A B Z z tą technologią regulowanej kropli byli w stanie uzyskać te liczby, które widzicie. Nie zamierzam ich czytać, ale chodzi o właśnie przede wszystkim bardzo duże oszczędności i w zakresie środków ochrony roślin, i zużycia wody. Po lewej stronie widzimy dokumentację tego nalotu, papierki lakmusowe pokazujące, jak docierały krople na wysokości rośliny. Widzimy, że docierają całkiem podobnie i na górze, i na dole, jeśli chodzi tutaj o wcześniej wspomniane pionowe nasze w tej chwili uprawy i opryski na całej wysokości konieczne. A po prawej widzimy liść, na którym w powiększeniu widać krople, jak się rozkładają na nim w równej wielkości i równomiernie.
Ale jak to działa w prawdziwym życiu? Co trzeba zrobi- zrobić, aby oprysk za pomocą dronów działał, tak w skrócie? To jest podstawowy sposób działania. Najpierw trzeba zebrać informacje o swoich uprawach i zazwyczaj wystarczy mieć granice swoich pól, a dron automatycznie obleci i wykona oprysk. Ale można też oczywiście użyć dowolnego innego rodzaju informacji o faktycznym stanie swoich upraw, więc można potem wykonać oprysk punktowy, różnicowy, można po prostu wysłać drona na środek pola i powiedzieć, że tam jest infekcja i spryskać ją, a następnie wrócić do domu. I teraz następny przykład, jak wygląda planowanie lotu w sadach. Można łatwo ustawić tor lotu drona nad drzewami, upewnić się, że opryski są skoncentrowane na liniach drzew i po prawej stronie widać, jak możemy nawet bawić się szerokością tego oprysku, dostosowując kilka parametrów na aparaturze. Nie musimy zmieniać żadnych śmigieł, nic robić fizycznie z dronami. Widzimy, że możemy mieć oprysk od szerokości półtorej metra do na przykład sześciu metrów i więcej przy większym dronie. Co jest jeszcze potrzebne do optymalnego workflow, bo to, co ma ważne jest w, oprysk, w pracy dronów opryskowych, to przede wszystkim efektywna, ciągła praca, kolejność czynności przy wymianie akumulatorów i zbiorników. Jeśli mówimy o efektywności całodniowej pracy, potrzebujemy urządzenia, które będzie mieszać nam środki ochrony roślin tam, gdzie wykonujemy naloty.
Justyna, jeśli możemy prosić adrem, tak, tak, bo pytania się pojawiają, mnóstwo pytań na czacie, więc prosimy.
Rem, już. Dobra, daję, daję. Słuchajcie, ważne jest to, że nie trzeba samemu odkrywać Ameryki. Chciałam Was przy tej okazji zaprosić na szkolenie, które przeprowadza, przeprowadza Maciej Dusza z AgriSky za trzy tygodnie. Tam dzieli się całą swoją praktyką, jeśli chodzi o drony opryskowe. I też nie trzeba samemu startować z opryskami u siebie w gospodarstwie. Piloci opryskowi mówią, że należy wykonać sto hektarów, wylatać, by kontroler nie trząsł się w rękach. A przypominajmy, że, przypomnijmy, że są to maszyny o wadze trzydzieści siedemdziesiąt kilo w powietrzu, więc warto skorzystać z osób, które nam zaplanują misję, ustawią wszystkie parametry i też przez rok będą dokonywać, będą udzielać wsparcia technicznego. Też mamy w Polsce serwis naprawczy.
I teraz ostatni temat, to co jest istotne, to teraźniejszość i przyszłość w Polsce, u nas w kraju. Mamy w tej chwili trzy rynki. Jeden to jest taka awangarda gospodarstw rolnych, dużych, które jeżdżą po świecie i wiedzą, jak bardzo mogą zoptymalizować swoją produkcję, wykorzystując drony opryskowe. Drugi rynek to jest rynek nagłej potrzeby, takie, gdzie mamy problem w uprawie i szybko potrzebna jest identyfikacja obszaru i zabieg, czy powtórzenie oprysku wielkopowierzchniowego, albo w sytuacji, w której mamy podmokły teren i po prostu już nie może żadna maszyna wjechać. I to jest, dron jest zwany jak karetka pogotowia do oprysku. I przyszłość, rynek usług. To wydawałoby się, że jest najwygodniejsze, tak żeby zamówić usługi dronami opryskowymi, które przyjadą i nam wykonają je. I tak jest, ale docelowo pilot drona opryskowego się nie rozdwoi, a zazwyczaj one są wykonywane w określonym momencie wzrostu rośliny, w warunkach określonych pogodowych. Tego często po prostu nie da się zamówić z wyprzedzeniem i wszyscy chcą równocześnie, więc docelowo wyobrażamy sobie, że jednak dron opryskowy będzie na stałe w gospodarstwach domowych w parku maszynowym. I z doświadczeń węgierskich, to co możemy powiedzieć o strukturze ich rynku dronów opryskowych, wiem, że tam jest model mieszany, czyli połowa rolników kupuje na własne wyposażenie drony opryskowe, a druga połowa na własny użytek i też świadczy usługi sąsiadom. Co ciekawe, tak też od strony rozliczeniowej, mają bardzo interesujący model rozliczeniowy, w którym firma wykonująca usługę w na przykład uprawach wysokich otrzymuje wynagrodzenie wartości plonu, który byłby utracony pod maszynami kół rolniczych, na przykład słonecznika czy kukurydzy. I też jeszcze chciałam powiedzieć, że cały czas docierają do nas z Europy różne nowe informacje o tym, jak się rozwija drony, rynek dronów opryskowych i na przykład w Niemcy dopuścili już w tej chwili czterdzieści dwa środki do stosowania w winnicach na stokach, a część landów wprowadziła duże dofinansowania dla rolników wykorzystujących drony do walki z omacnicą. Tym optymistycznym akcentem <laughs> chciałabym Wam podziękować za uwagę i jestem do Waszej dyspozycji.